Witam wszystkich z tej strony FEXA, a to jest czwarty odcinek z gry Spider-Man Miles Morales. Od razu mówię, że ten odcinek jest nieco inny od reszty, ponieważ ja bardzo się ogadałem gdy nagrywałem ten odcinek, lecz niestety nie zauważyłem, że mam włączony mikrofon i nie było i nie mam, nie mam po prostu nagranego mojego głosu, więc nagrywam teraz dla Was tutaj wstęp, a resztę obejrzyjcie już mojego komentarza. Ale tym w szczęście reszta odcinków już jest wszystkie z głosem, no i to, no i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, jeśli tak, no to zostaw ciuka w górę, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj, to napisać coś w komentarzu i ja nie przedłużając nic, zapraszam cię do oglądania pełnej wersji odcinka. Mam kilka pomysłów jak tego użyć. Ktoś zgłosił napad na skrzynkę nadatki. Już tak. Zaro. Na górze. Drabiny chyboczą się bardziej niż kiedyś. Lepiej uważaj. Dlatego chciałaś się spotkać tutaj. Tak się śpieszyłeś, że chciałam zwiać. Zaklinowało się, pomóż. Nasza stara kapsuła czasu. Nie zapomniałeś kodu? Tak, to było. No to będzie. Nie wierzę. Macie wreszcie zapamiętać ten kod. Nie zawsze będę mógł wam pomagać. Zapamiętamy, zapamiętamy. Zapamiętamy. No. A ten, co chcecie włożyć do tego cacka? Tajną kapsułę czasu. Więcej wiemy tylko my. Bum! Brawo! Nic nie mówcie, nic nie zdradźcie. Ej, Rick, już wiesz czy weźmiesz tę robotę w Roxon Co? Ty masz na nią chrapkę? Może. Czekam aż przyjdzie oferta. Okej, okay. konkurencja, co? Wiesz, wiedzą jak mnie podejść. Chcę, żebym <coughs> kierował grupą od czystej energii. Znacie mnie? Czysta, czysta energia spali świat! świat. <coughs> Kocham mój nerdofantlu. Hmm. Zgadnijcie kto dzwoni? Roxon. Zaraz wrócę. Chyba pamiętasz kod, co? Eee... Ciąg Fibonacciego. Co? Nasza nagroda. No wiesz, nasz konwerter energii robił wrażenie. No. Myślisz, że wciąż jest na wystawie w naukowym? No oby. Wow. Spójrz na nas. Dwoje głąbów. A Rik jak zawsze elegancki. Tak. Co? Coś się stało z Rikiem? Kłócicie się albo... Nie. Nie, Miles. Finn. W porządku. Dlaczego straciliśmy kontakt? No, czas na mnie. Na razie. Hej, następnym razem porozmawiajmy bez. bez tajemnic. Żadnych sekretów. Ok? Ta. Mm, może. Jak będziesz na czas. Widzimy się, Gnomie. Przecież wiesz, że teraz jesteś niższa. Nie tutaj. Po gimnazjum nie było wesoło. Fin. Ach, dobrze było się spotkać z Fin. Powinienem znaleźć resztę kapsuł czasu, ale to później. Muszę wrócić przed wiecem mamy. Mógłbym użyć tego mojego superbiletu. Telefon jest. Karta do metra jest. Masz klucz do domu? Ja, mam. No chodź, bo się spóźnimy. Co? No, ej, stary, namrzucam ci śniegu do kostiumu. – Wciąż go masz na sobie? – Tak, no wiesz, tak na wszelki. Będzie dobrze. Właśnie dlatego uwielbiam mieszkać w Kolemie. Targi uliczne, najlepsze jedzenie w mieście i świetna muzyka. No, jest w porządku. Dobra, tak róbmy. No, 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 no. Znajduję się w niemal ukończonym roczniku. Powodzenia, pani Morales. Dziękuję ci. Tak. Dobry wieczór, sąsiedzi. Ta okolica tyle straciła się ten ten. Hej, w porządku Ta po prostu na. I tata na tym znowu. Tam najlepsze lody w całym Nowym Jorku. I żłobek juniper. Będzie dobrze stare. O twoją mamę troszczy się wiele osób. Kościół Świętej Teresy, którego chul wypełnią pieśnią całą okolice. Jest dziś A teraz Roxxon przewozi przez miasto Nuford swoje eksperymentalne paliwo. Ale nie mówi o ryzyku! To wiadomość dla ROKSON. Człowiek, który wam kieruje, Simon Glimmer, to zawójca. Ta plaza jest świadectwem wszystkiego, co robi. Nie pozwolę jej otworzyć. Underground nie pozwoli! Mamy tu drogę. Ani Kroku! Pojď se už jedně! Pojď si skoč! Pomusím. A já tvojej mami. Hey, stůjte! Ani krok! <tějí> Pomogę! Jedziemy! Doptórzę Tinker'em. Okej. Okay. Podłączę się do Twoich przyrządów. Spróbuję Ci pomóc. Dobry pomysł! I ganki? Dzięki, że pomogłeś mnie. Nie ma za co. A te wieci Wam nie pomogą! Nie ma na Nie powstrzymasz nas! A jeśli coś ci się stanie, a mnie nie będzie? Micho, to nie to samo, co w ratuszu. Wszyscy są Zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Nie Niedługo wrócę. Dam ci się nawet podpisać na gipsie. Okej, okay, mamo. Zobaczymy się w domu. Te quiero. Miles, widziałem, co się stało na biedzie. Nic ci nie jest? Gdzie jesteś? Lecę na most Braveway! Był tam wybuch! Dobra, ale jak zjawi się Rokson, to uciekaj, jasne. Będą szukali kozła ofiarnego i Tinkerer nie wystarczy. Dobrze, będę uważać. Ten wybuch wyglądał groźnie. Muszę się śpieszyć. Chyba plaza była tylko rozgrzewką. Dalej, dalej! Ej! O! Nie ma strzelania do siebie, dobra? Zostawcie całą resztę! Pozbądźcie się go, a potem bierzcie ile uniesiecie! Zajmijcie go. Oké, oké. Moet ons wat eens testen. Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu no. zaczął się, jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne. Co się dzieje? Nie mam pojęcia. Tak jest. Nie, nie jestem wrogiem. Co wy robicie? Ocalił ty, nas! Za, Ej, zostawcie go! Nadzierdam to! Zostawcie no, go, masz chować ten telefon! Miałeś schować ten telefon! No już! Wejdźcie do zostawcie! Wynocha! Nie będę powtarzał! Ocaliłem ich! Padkiem Roxon nie miał służyć miastu. Chcieli mnie zastrzelić. W ogóle mnie nie słuchali. Nic ci nie jest? Nie wiem. Jest z nami dzisiaj, Simon Hryger. Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Brailleway. Na, naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon. No i zniszczyła most. Co oni, już nie bradzą? Nie tak było! Kiedy... Finto Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu... I to przeze mnie zawalił się most. Nie przez ciebie. Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco. Myślałem, że dasz sobie spokój. Niby dlaczego? Miałam walczyć o swój dom. I będę. Mogłaś, mogłaś zginąć. Nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz, mamo, dulce do coco może być. Jeśli. To nie problem. <noise> Żaden problem. Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić robić wszystko to, co Spider-Man. Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu. Here we go. Found my position. Let's hit the road. Came along now my people here with me. I'm in my zone. Been around a block a time or two. I tell you where to go. tell you. How to... for this minute. Miałeś tak? Hej stary, sytuacja robi się poważna, co? Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji. Trzeba wymyślić krótszą nazwę. Dobre apki mają jedno wyrazowe. Okej. Okay. Dało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie wydarzy. Obiecuję. Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej? Okay? Tak, jasne. Dzięki. I powodzenia z tym kariańskim. Dlaczego jest siedem różnych słów na łazienkę? Idzie go. Unieszkodliwi ci chwytać. Zanieżyłem go! Śmigłowiec! atakujemy też! Przygotujcie się do powrotu! Ach, jesteście beznadziejni! Nie ruszaj się! Długo nie wytrzyma! Pokonał przeważające siły wroga. Okej, okay, szefie. Jaki plan? Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedyś Finn wszystko robiła właśnie tam. Mam nadzieję, że tak jest nadal. Nie byłoby łatwiej zadzwonić i pogadać? Nie wydaje mi się. Gdy zobaczyłem ją na moście, nie poznałem jej. Muszę się dowiedzieć, dlaczego to wszystko robi. No dobra, rób jak uważasz. I dawaj znać. zgłasza kolejne przestępstwo. Handel bronią.